Siemanko, siemanko, dostaliśmy kolejną ewolucję, tym razem darmową. Nazywa się ona T O T S Ligue i jak sama nazwa wskazuje, dotyczy kart właśnie z tej ligi, czyli z ligi francuskiej. Jeżeli chodzi o wymagania kart, jakie możemy przeznaczyć do tej ewolucji, no to przede wszystkim maksymalny overall takiej karty to osiemdziesiąt sześć, no i przede wszystkim taka karta nie może mieć żadnych playstyli z plusem. A to z tego powodu, że w tej ewolucji dostajemy właśnie trzy playstyle z plusem. Są to szybkie podania, kontrola nad piłką i premia do sprintu, w dodatku słabsza noga plus jeden i zwykły playstyle walka w powietrzu i zwykły playstyle również tiki-taka. Także jak na darmową ewolucję dosyć spory buścik, w dodatku do rozegrania mamy tylko dziewięć spotkań, także bardzo szybko robi się tą ewolucję. No i jak zwykle znalazłem dziesięć najlepszych kart moim zdaniem nadających się właśnie do tej ewolucji i wśród nich znajdzie się jeden Polak, Rodak. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. A więc pierwsza karta na liście to Pierre-Emerick Aubameyang, zawodnik z Marsylii. Tutaj ta karta przypomina statystykami kartę T O T S, jaką dostał parę dni temu, aczkolwiek przypominam, że ta karta jest za darmo, a karta T O T S Aubameyanga kosztuje ponad trzysta tysięcy monet na tą chwilę, także tutaj myślę, że lepszy deal robimy właśnie wykorzystując ewolucję, do której potrzebujemy jednak informa osiemdziesiąt sześć, dlatego zachęcam również do robienia tych player picków z informami osiemdziesiąt trzy plus, ponieważ można właśnie te karty do ewolucji tam właśnie trafić, a jeżeli nie trafimy żadnej karty do ewolucji, to po prostu przepalimy ją o jakąś paczkę osiemdziesiąt trzy razy dziesięć, do której właśnie te informy są potrzebne, czy gdziekolwiek indziej. Naprawdę jest sporo miejsc, gdzie można przepalić informy, ale jeżeli traficie Aubameyanga, to jak najbardziej można go dać do tej ewolucji. Samuel Umtiti, tutaj kolejna karta, która idealnie wpasowuje się w tą ewolucję. Do wykorzystania potrzebujemy jego kartę Thunderstruck osiemdziesiąt sześć i po upgrade'zie ma osiemdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt cztery defensywy, dziewięćdziesiąt jeden fizyczności i gwiazdki dwa na cztery. Naprawdę świetna karta. Może nie jest najwyższy, ma metr osiemdziesiąt dwa, ale ma naprawdę świetną sylwetkę w grze, także polecam naprawdę tą kartę. Jest jednym z najlepszych obrońców ligi francuskiej w tej grze po tej ewolucji. Denis Genreau również świetnie wygląda po tej ewolucji. Tutaj do wykorzystania mamy jego kartę osiemdziesiąt sześć F C Pro i po upgrade'zie ma osiemdziesiąt osiem tempa, dziewięćdziesiąt jeden strzelania, dziewięćdziesiąt sześć podań, dziewięćdziesiąt cztery dribbling, osiemdziesiąt osiem defensywy i dziewięćdziesiąt jeden fizyczności. Także jak sami widzicie, praktycznie gang, gang Nainggolana, gdyby nie te tempo i defensywa. Naprawdę karta wygląda świetnie, aczkolwiek wiem, że jest bardzo rzadko spotykana ta karta wśród graczy, ale jeżeli ją macie, to myślę, że warto ją wykorzystać właśnie w tej ewolucji. Danilo Pereira również idealnie pasuje do tej Evo. Tutaj do wykorzystania mamy jego kartę Centurions osiemdziesiąt sześć i po upgrade'zie ma osiemdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt sześć dribbling, dziewięćdziesiąt trzy defensywa i dziewięćdziesiąt siedem fizyczności, także jako taki typowy S P D do przecinania piłek będzie po prostu idealny. No i do tego świetne linki, bo jest po prostu z P S G, jest Portugalczykiem, których jest również dużo w samym P S G, E, także myślę, że tutaj ze zgraniem nie będzie problemów. Tiago Diallo, kolejny Portugalczyk właśnie z Ligi Francuskiej. Tutaj do wykorzystania potrzebujemy jego kartę osiemdziesiąt pięć Centurions i jako środkowy obrońca ma niesamowite tempo. dziewięćdziesiąt dwa tempa, dziewięćdziesiąt jeden defensywy, dziewięćdziesiąt cztery fizyczności, gwiazdki dwa na cztery, osiemdziesiąt dribbling, czyli też nie za, nie za mało, wystarczająco, żeby dobrze się poruszać w obronie tym zawodnikiem. W dodatku ma styl gry rakieta, dzięki czemu jeszcze, jeszcze szybszy, także naprawdę tą kartę szczerze polecam. David Machado, zawodnik z Lens, tutaj Kolumbijczyk, którego również można tutaj przeznaczyć do tej ewolucji. Potrzebujemy jego kartę osiemdziesiąt pięć U C L i po tym upgrade'zie ma dziewięćdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt dribbling, osiemdziesiąt sześć defensywy i dziewięćdziesiąt jeden fizyczności. Jak na lewego obrońcę naprawdę świetne statystyki. W dodatku dwa na cztery, jeśli chodzi o gwiazdki, no i trzy playstyle oczywiście z plusem, także naprawdę świetnie wygląda. Przechodzimy na prawą stronę obrony, czyli Achraf Hakimi, do którego ewolucji potrzebujemy tylko jego złotą wersję osiemdziesiąt cztery i po tym upgrade'zie ma już dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, osiemdziesiąt osiem podań, osiemdziesiąt siedem dribbling, osiemdziesiąt dwa defensywa i osiemdziesiąt sześć fizyczność i gwiazdki cztery na pięć. Także pod tym względem naprawdę świetnie wygląda. Poza tą defensywą, którą wypadałoby podnieść jakimś stylem gry właśnie do obrony i naprawdę będzie świetnie sobie radził właśnie na tej prawej flance. Vitinha, kolejna karta, która również ma Totsa w tej edycji gry, aczkolwiek z uwagi na jego cenę warto zastanowić się nad jego ewolucją, która jest darmowa. Wystarczy tutaj jego inform osiemdziesiąt cztery i po upgrade'zie ma osiemdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt dwa strzelania, dziewięćdziesiąt trzy podań, dziewięćdziesiąt sześć dribbling, osiemdziesiąt cztery defensywa i osiemdziesiąt fizyczność, gwiazdki trzy na cztery. Ale naprawdę, tutaj mówimy o darmowej ewolucji, a jego T O T S kosztuje ponad chyba tam dwa czy trzy miliony monet nawet. Nie sprawdzałem ostatnio rynku, ale naprawdę jest drogi. Także jak na darmową ewolucję myślę, że jest naprawdę, naprawdę w porządku. Kolejny zawodnik z P S G, czyli Randal Kolo Muani. E, tutaj do upgrade'u wystarczy jego zwykła, rzadka wersja osiemdziesiąt cztery i po upgrade'zie ma już prawie że wymaksowane tempo dziewięćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt pięć strzelania, osiemdziesiąt jeden podań, dziewięćdziesiąt trzy dribbling, siedemdziesiąt pięć fizyczność i gwiazdki cztery na pięć. Także świetna karta, może grać również na prawej pomocy, jak i oczywiście na, na ataku. No i świetne linki, jest Francuzem z P S G, także czego więcej, e, trzeba, żeby go zgrać, myślę, że nie będzie żadnego problemu. No i na koniec Polak Rodak, czyli Przemysław Frankowski. Potrzebujemy tutaj jego wersję osiemdziesiąt pięć radioaktywną i po upgrade'zie ma już dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, czyli wymaksowane tempo, osiemdziesiąt siedem strzelania, osiemdziesiąt dziewięć podań, osiemdziesiąt siedem dribbling, osiemdziesiąt trzy defensywa i osiemdziesiąt osiem fizyczność. Gwiazdki trzy na cztery, naprawdę bardzo wyrównana karta, także tą kartą można grać również na prawej mm, stronie boiska i na lewej stronie boiska. Trzy playstyle z plusem i naprawdę solidne statystyki, praktycznie wszystkie prawie że po, po dziewięćdziesiąt, oprócz defensywy, która no wypadałoby tutaj jednak troszeczkę ją podnieść stylem gry, ale poza tym naprawdę świetna karta. No i Polak Rodak przede wszystkim, to jest najważniejsze. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą listę z tej ewolucji z Ligi Francuskiej. Czekamy oczywiście na kolejne ewolucje, a na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.